Siema. Wiecie, jak jest gorąco? Jest tak gorąco w tym seju. Siema. Ja z tą koleżanką spóźniłem się na W F i oni już tą lokomotywą zapierdalali po korytarzach. I, i wiesz, stanęliśmy w miejscu, obok nas stał wefista i pociąg już zaczął spierdalać, koleżanka się złapała. Tuż za nią zaczął biec wefista, ale nie mógł się złapać za barki. To się za, czekaj, za ręce się trzymaliśmy. Ja ją złapałem za ręce, on biegł między nami. I jak był zakręt lokomotywy, to ten wefista, no wiesz, on się na, chciał się na dupę popatrzeć, sto procent, jestem pewny. Właśnie tak mi się wydawało we śnie, dlatego złapałem ją za ręce i on nie miał czego się trzymać. Jak był zakręt tej lokomotywy, to ten wefista przypierdolił w ścianę i zemdlał. No i zacząłem się tak głośno śmiać, że się obudziłem po dwóch godzinach snu. Hmm. No i dlatego wczoraj nie było streama, bo byłem tak zmęczony. Ej, Porsche próbuje mnie wziąć. Ale to nie jest takie łatwe. O kurwa. Nie, Fanta teraz! Połamałem palce? Nie, trochę obiłem. To jest denatural. Jakiś denaturat tylko naturalny? <laughs> Nitro jest. Jest i nitro. Ma ktoś ochotę na gzdylka? Benzyna, ekstra... O, jest! Rozsilcza. Nie wiem, taką czarną czy białą? Nie wiem, czym one się różnią. Wezmę tą. Mama Bruce'a to chyba jakiś bizneswoman jest taka. Mi się wydaje. Jak, jak widziałem ją na streamach u Random Bruce'a, to no, taka poważna kobieta. A, syn taki pajac. <clears throat> Przepraszam, to to są jakieś starty balonów nie, nie, niebawem? Orientuje się pan może? Dobra, dzięki bardzo. No bo tu jest Muzeum Lotnictwa, widzicie? To dobrze pojechałem. No gdzie? Kurwa, no nie widzisz tych samolotów? Tu jest. Tu są samoloty. Oj, oj, oj. No. Elegancko. Chodź.
Sorry, że ci... O kurwa, korbę zajebałem. To wiesz co? Jak już tu jestem, to ja sobie po, po ten...
No.
Odtłuszczę samochód, jak to za dwadzieścia minut dopiero. Albo nie, bo to start o osiemnastej. To my musimy iść.
A sprawdzałeś w necie, czy to jest faktycznie?
Tak, pisał mi moderator.
O.
I chłop mi tu przed chwilą mówił, że też przyszedł na balony między innymi. Za siedemdziesiąt złotych można się przelecieć. Masz może siedemdziesiąt złotych pożyczyć?
<laughs>
Co? Tylko że będzie wymiana handlowa. Ślub za ogień, bo ja nie wziąłem zapalniczki.
Masz?
Wziąłem tego szlubu, kurwa.
Ręka w rękę. Ja podaję z lewej, bo prawej nie ma. Tak widać?
Co się stało?
Nie. To będziemy widzieli za chwilę tak jest. No problem. Ja dziękuję.
Tak?
Ja dziękuję, jak najbardziej.
Dwa?
Jezu, dziękuję. Tak, dziękuję bardzo.
Pani.
Proszę. Może być taki deal?
Super.
Ej.
Pan nie pali, a pan ma zapalniczkę?
Stare życie.
A może być różowa na, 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 na zawsze?
<laughs> Nie, nie, nie potrzebuję.
Yy, mogę, mogę, mo, możemy prosić o pomoc jakąś?
Ale dziękuję bardzo. Jaką?
Tak.
Nie, jakieś drobne może mam, no.
Się nie zaczął, nie zaczął czat?
Nie trzeba, nie trzeba mówić.
A wy to nocy... O, wy macie ten, materacyk.
No jak?
Ale jaja.
Na gołej ziemi nie dacie.
Piwory, wszystko. Tutaj jest wsio.
Piwa nie mam.
A za chwilę będziemy palić ognisko.
Piąteczek.
Dzięki wielkie.
Proszę, miłego.
Wzajemnie.
Tak, plan jest taki. Wiza wysłałem na misję specjalną. A cztery jest max. Brać? Bierz, bierz. Czekaj, odpiszę mu es em es-a. Bierz, bierz A cztery, tak. Tak, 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 A cztery zajebiste. Tak. No. Elegancko. <laughs> Odsuń się? Nie. Mój stary jest listonoszem? Nie jest akurat. Nauczycielem jest. No, dawaj. Przepraszam, wiem, że nie słychać, ale jadę.
O kurwa, jest!
Zajebiście, dobra, jedziemy. Jedziemy go. Wbijaj.
Pokczamp, kurwa!
Myślę, że da radę czy nie? Weź to wypiaskuj, no pojebało cię? Wiesz, ile za ten samochód dałem? czterysta pięćdziesiąt, jakieś... Ile kosztuje piaskowanie?
Chuj to maluj? No, delikatnie przetrę i tyle, żeby było lepiej, no i... To nie... dwieście złotych? Mało? Jebać to. Ja za darmo zrobię? Serio?
Podobno masz nie po tarczy hamulcowej.
O kurwa, jak to zrobić?
I podobno farby masz za mało, jak masz tak na kurwie. Tak piszą.
To zrobimy drugie w innym kolorze.
A ile ich masz?
Dwie takie.
Okej. PogChamp czy Failfish?
Co to był za śmiech?
Nic, nic.
Co tam kurwa zrobiłeś?
Nic, nic. Nie, bo piszą X D. Nie wygląda tak źle.
Ale że...
N-Worda podobno napisałem. I Kutasa.
Rysowałeś kutasa?
Aha, i N-Worda. I J D.
Schnij, schnij. Żeby to się odkleiło w ogóle. Szybko umyj, szybko umyj, szybko umyj. Ale nie mam drugiego. Chuj z tym. Nie zmyję. Nie będę tego mył. <laughs> No kurwa. No, taką krzywdę zrobiłeś dla Seja tym gównem. Trzyj.
Pewnie mnie zabije na off-streamie widzowie, więc...
Nie zabiję cię. Że Ksawer cię zabije?
<laughs> Nie ty.
Jeszcze Ksawer, kurwa. Nie mogę się jakiegoś normalnego niku? Ludzie będą myśleli, że mam na imię Ksawery, kurwa. Sprayem to maluję. W piździe to mam. Trochę zacieków zrobiłem, no ale nie umiem malować sprayem. Mogę paski zrobić? A to mogę jeszcze dorobić przecież w każdej chwili. Czerwonym. Czerwony pasek przez środek. Albo na dole.
A tu już moim zdaniem lepiej ogień taki jebnąć, gdzieś taki pasek.
Albo na dole czerwony pasek.
O, no, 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 to już lepsze. Czarny z czerwonym fajnie wygląda.
Na dole czerwony pasek. Bo nie mam co zrobić z czerwonym. No, no, no.
Dzięki.
A czekaj, bo jeszcze nie wziąłem wszystkiego.
Jesteśmy, jesteśmy w kontakcie.
Pewnie. E, ja czekaj, wziąłem wszystko? Ja tu Dobra, nara widzowie.
To jest Adi Polak?
No?
Pozdrów go ode mnie i weź autograf.
Nara widzowie.
Trzymaj się.
Sorry za X-Savera, ale no.
Spoko, wyszły czarne drzwi.
Dobra, siemanko.
Elo. X R. Jego nick też trzeba napisać. O nim bym zapomniał. Dobra, jedziemy po powerbanka. I malujemy pod domem. Fajny chłop, nie? W porządku. Ja to mam fajnych widzów. Prawda. <clears throat> Mazak szuruje. No, to poprawię jeszcze. Dobra, zbieram gazety. Dzięki Jezus, że pomogłeś. Miło z twojej strony, że chciało ci się zapierdalać przez cały Kraków.
Szkoda, że wyszło chujowo, no ale
To nic, no przynajmniej zapisałeś mi niki, nie będę musiał ich pisać z listy. Jak kogoś nie ma i czuje się pokrzywdzony, a powinien być, <clears throat> i będzie oglądał tego woda albo coś, to... To piszcie na priv, ja postaram się to zweryfikować. W sensie nie postaram się, tylko to zweryfikuję. Jak nie będę mógł znaleźć, to napiszę, żebyście mi napisali swoje dane na PayPalu. To was znajdę. I na pewno was nie wychujam. Przynajmniej postaram się was nie wychujać. Odjebało mi od tego, co się dzisiaj stało. Nie, nie wiem, no. Dzięki jeszcze raz serdecznie, widzowie. Do jutra? Prawdopodobnie. Będzie info na Instastory. Pa!